Hej wszystkim, z tej strony Gekonowe Łapki i dzisiaj mam dla Was taką aktualizację, co u mnie, co u gekonów. Po pierwsze mam Wam do przekazania dwie ważne informacje, czyli to, że dziewczyny mają nowe terrarium i świrek zamieszkał w starym terrarium dziewczyn, co Wam zaraz pokażę. A po drugie to, że udało mi się odratować 3 gekony ze złych warunków. Są aktualnie na odkarmianiu, uczą się polować, są mega zabiedzone jak na dwumiesięczne gekony. We wtorek jadę z nimi do weterynarza, więc postaram się nagrać vloga z tego wyjazdu, ale nie wiem, czy to się uda, więc teraz Wam wszystko po kolei pokażę i dokładnie opiszę, więc zapraszam. <laughs> Okej, a więc to jest nowe terrarium dziewczyn, robione na zamówienie, na wymiar, na moje życzenie od Konstrukcji Szklanych. Podam Wam linka w opisie do ich strony na Facebooku, gdzie tam możecie się z nimi łatwo skontaktować. Konstrukcje Szklane do bodajże 25 sierpnia zbierają zamówienia na terraria, które będzie można odebrać na targach terrarystycznych 13 września w Krakowie. Więc warto się pośpieszyć, bo naprawdę firma jest świetna, ma mega dobry stosunek jakości do ceny i ja Wam bardzo polecam. I nie, nikt mi nie zapłacił za reklamę. Polecam z czystego serca, więc no. Nie kierujcie się tym, bo ten higrometr nie działa. Tutaj jest tylko w ramach termometru ogółem postawiony. Higrometr nie działa. <laughs> Drugi higrometr tylko działa. Więc tak, mamy tutaj, jak widać, ściankę strukturalną imitującą kamień pustynny. Tak ona wygląda z bliska. Ma tutaj podoczepiane różne śliczne roślinki, które są na takim przyklejonym do tej ścianki torfie. Tutaj są termometry wszystkie i ogółem tak, na samej górze jest kryjówka, którą sobie upatrzyła Dusty. Tam ją troszeczkę widać. Cześć, skarbie. Hej. Tutaj jest kryjówka, którą sobie upatrzyła Doris, czyli ten korek. I generalnie tam z tyłu, za krzaczkami jest mokra kryjówka. Tutaj jest taka wysepka na środku, bardzo fajna. No i oczywiście roślinki, roślinki, roślinki. I kryjówka petunii, ale petunii aktualnie tam nie ma, nie wiem gdzie jest, nie patrzyłam. Tutaj mamy działający higrometr, jak widać 48%, ponieważ ta ścianka jest świeża, jeszcze odparowywuje. Miseczka dla Dusty. I tutaj jest to pięterko właśnie. Tutaj jest również taka kolumna. Jak widać, gekony mają mega dużo miejsc do chowania się, do łażenia. I taka żaróweczka LEDowa, która tutaj świeci i jest właśnie w takim kokosku zamontowana. Wszystko wygląda mega ładnie.
I ogółem to jest moje drugie terrarium urządzone od Konstrukcji Szklanych, a tutaj jest pierwsze. Sami ocencie, które Wam się bardziej podoba. I tak jak mówiłam, świrek teraz mieszka tutaj w terrarium dziewczyn. O, tutaj sobie siedzi. Więc jeśli chodzi o nowe terraria, to by było na tyle. Więc teraz to terrarium świrkowe stare jest puste. A teraz przejdziemy do maluchów, które mają tutaj bardzo biednie. Maluchy mają trzy kryjówki, czyli tutaj kryjówkę z kokosa, z korka i mokrą kryjówkę. Jest tutaj bardzo biednie, ale one są tak małe, że nie chciałam im tutaj niczego dodawać, czego mogłyby spaść, bo mogłyby sobie po prostu zrobić krzywdę. Poza tym chcę, żeby miały tutaj dosyć sterylnie, bo nie wiem, czy nie mają pasożytów. Uwaga, to są maluszki. Ten tutaj to jest White and Yellow Radar, a tutaj jest Max Snow Radar. One ogólnie mają 2 miesiące. I jak na dwumiesięczne maluchy, to one są zdecydowanie za małe. Dwumiesięczne maluchy ważą około 20-30 gram, a te tutaj ważą najwięcej 5 gram. Są w sumie trzy. Jeden mieszka osobno, bo znacznie jest mniejszy od rodzeństwa. I nie chciałam, aby zrobiły mu krzywdę. Maluchy te dwa uczą się polować, powoli już polują na świerszczyki. I kiedy nie chcą za bardzo polować, to podaję im tutaj pokarm wysokobiałkowy od weterynarza i witaminki. Tak wyglądają, są mega biedniutkie, mega wychudzone i tak jak mówiłam, we wtorek dopiero jadą do weterynarza. Radary, wszystkie, cała trójka to są radary z czerwonymi oczkami. White and Yellow ma syndrom, owszem, jest upośledzony, ale ja sobie z tym jakoś poradzę. I teraz tutaj najmniejszy, na którego mówimy z rodzicami zamorek, bo jest dosłownie po prostu no, wygląda jak śmierć. A raczej wyglądał, bo już jest lepiej. Tak on wygląda. Chodź tu się pokazać. O, jest mega malutki, waży 3 gramy, ważył 2, jak do mnie przyjechał. Oj, to jest mój palec, a to jest zamorek, więc jest mega, mega malutki. On nie umie jeszcze polować, on żywi się tylko tymi papciami. Ale powiem Wam, że jest znaczny progres między tym, jak on wyglądał w dzień, który do mnie przyjechał, czyli w czwartek, a między dzisiaj. Bo po prostu jednak karmię go bardzo, bardzo tymi papkami i trochę mu się urosło. Więc to też również jest na tyle, jeśli chodzi o małe gekony. Więc to by była taka aktualizacja, bardzo szybciutka, bardzo króciutka. Będę nagrywać znowu regularnie, bo byłam na wakacjach i to na tyle. Dzięki za oglądanie, pa pa!